Dobra, już powinieneś mieć to. To tak długo zamula, serio? Dobra, za chwilę sobie to ogarnę, co tutaj się dzieje. To włączyłam dobrze, okej. Witam Was wszystkich ponownie w tym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam, jak wybrać sobie kolor, jak je zmiksować, jak wybrać drugi kolor. Zapraszam Was do oglądania, więc tak, jak już wcześniej mówiłam, wybieramy oto pędzel. I teraz tak, podstawowe kolory: czarny, szary, czerwony, jasny czerwony, pomarańczowy, żółty, wszystko czego potrzebujemy tak naprawdę się tutaj znajdzie. Ale czasami jeśli chcemy zrobić inny kolor i potrzebujemy czegoś innego, klikamy edytuj kolory i tak, wybieramy sobie z niestandardowych kolorów, klikamy sobie i tym suwakiem możemy zmienić jasność tego koloru, a tu możemy przesunąć i wybrać sobie jego odcień. Tutaj mamy przesunięte, żeby jest bardzo jasny, prawie aż biały, coraz bardziej nasycony i aż stanie się czarny. My wybierzemy sobie bardzo jasny zielony i klikamy opcję dodaj do kolorów niestandardowych. Klikamy OK i w tym momencie mamy w naszych kolorach niestandardowych nowy kolor, którego w wersji Painta nie mamy. Możemy także wprowadzić sobie tutaj różne dane, na przykład jakieś liczby i kolor automatycznie nam się wylosuje. Widzimy to właśnie. Dobrze, klikniemy, bierzemy sobie teraz. Widzicie, nic się nie dzieje, bo zmieniłam te algorytmy. Mówimy sobie anuluj, edytuj kolory. Bierzemy sobie teraz coś jaśniejszego. Mamy tutaj różowy, wszystko ładnie działa. Dajemy do kolorów niestandardowych, wszystko jest super. Działa to też na innych pędzlach i tego typu rzeczach, sprayach i tym podobnych. I tak, jeśli stworzyliśmy kiedyś inny kolor niestandardowy, to na samym dole w trzecim pasku możemy go sobie wybrać ponownie. Pokażę to na innym pędzlu.
Wszystko tutaj znajduje się na dole. Mamy też drugi kolor, możemy go tutaj sobie ustawić. Pierwszy i drugi kolor. Wszystko jest super. Widzicie? Rewelacja. Dziękujemy bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Albo dobra, i po prostu będę tego kończyć. I sobie to wytnę. Dobra. Dzień dobry wszyscy, z tej strony znowu ja. Dzisiaj pokażę Wam, jak... Tutaj poczekajcie. Jak korzystać z opcji kształtów i tego typu rzeczy. Więc tak, mamy tutaj opcję prosta linia. Prosta linia i tak, jeśli zrobimy prostą linię, można zmienić jej koniec, początek, ale nie gdy już ją puścimy, bo gdy ją już puścimy i odznaczymy, nie da już się nic z nią zrobić. Możemy tworzyć tylko kolejne linie. Dobrze. Więc tak. Kolejna opcja to krzywa, którą możemy wyginać sobie tutaj w każdy sposób i tworzyć proste wywijasy, które czasami można fajnie sobie z nimi pokombinować. Dobra, dalej. Teraz mamy kółko, czyli standardowo bierzemy sobie jakiś kolor, kółko, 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 wszystko super, możemy to zrobić równo. Mamy też kwadrat i różnego typu kształty. Gwiazdeczkę, strzałki, chmurki, wszystko tutaj się znajduje. A z ciekawszych opcji mamy tu także opcję, to jest właśnie tworzenie swojej figury poprzez klikanie w ekran. Ja Wam to pokażę, tylko usunę sobie tutaj to, co mamy. I tak, klikamy i tak. Po prostu nie malujemy, tylko klikamy. I w pewnym momencie ta figura może się zamknąć. Tworzymy kolejną prostą. Klikamy, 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 wszystko super. Można z tego stworzyć naprawdę bardzo fajne mozaiki i tego typu rzeczy. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Chmurki do tworzenia różnych historyjek, strzałki w każdą stronę, trójkąty. Wszystko tutaj znajdziemy, najróżniejsze symbole, jakieś pioruny. Bardzo fajne, naprawdę polecam. I zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Żegnam.
Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Dobra. W tym momencie chciałabym pokazać... Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja. W tym odcinku Painta pokażę Wam,
Dzień dobry, witam
jak skorzystać z jego najciekawszych opcji i co fajnego można tutaj zrobić. Dobrze, więc tak. Zacznijmy od tego, że czasami, gdy sobie coś tutaj narysujemy, załóżmy na przykład, że mamy tutaj... Dobrze, chwila, mamy tutaj... Pogrubimy sobie Ctrl plus, jak już mówiłam wcześniej. Pogrubimy sobie to na maksa. I tak, zrobimy sobie tutaj polankę,
Ctrl plus, jak już mówiłam wcześniej.
trawkę.
Zrobimy sobie tu na maksa.
I teraz tak, mamy tutaj trawę.
Sobie tutaj trawkę.
Wszystko super, dobra. I teraz tak, bierzemy tutaj nasze prostokąty i tworzymy sobie pień drzewa.
I teraz tak, bierzemy tutaj nasze prostokąty.
Użyję sobie tutaj wypełniacza, wy jeszcze o tym nie wiecie, ale to w kolejnym odcinku, wszystko spokojnie. Wezmę sobie pędzel znowu, kolor niestandardowy, taki, który najbardziej pasuje do korony drzewa. Ok, i narysujemy sobie tutaj drzewko.
Niestandardowy, taki, który najbardziej pasuje do korony drzewa.
Wszystko tutaj jest super. Narysujemy sobie tutaj parę jabłuszek na tym drzewku. Dobra, i to jest nasze drzewo. Teraz klikamy opcję zaznacz. Zaznaczamy nasze drzewo i klikamy opcję kopiuj. Nasze drzewo już tutaj jest i wszystko super, ale teraz chcemy zrobić więcej drzew i nie chcemy się za bardzo namęczyć. Dlatego klikamy opcję wklej i pojawia się nasze drzewo. W tym momencie możemy je zmniejszać, powiększać, przepraszam, się tutaj pomyliłam. Wklejamy je i mamy kolejne drzewo. Wklejamy, zmniejszamy sobie tutaj. Mamy kolejne mniejsze drzewo i takim oto sposobem mamy 3 drzewa w bardzo szybkim czasie. Ciekawą opcją jest także, już Wam pokazuję, plik nowy, dobrze. Narysujemy sobie tutaj teraz motyla. Teraz tak, rysujemy sobie motylka, pełnimy go sobie tutaj kolorkiem, pędzelek, weźmiemy sobie różowy i rysujemy motylka. Ok, narysowaliśmy sobie super połowę motylka, wszystko jest ładnie i fajnie. Tutaj ładnie go narysujemy. Narysujemy go tutaj bardzo ładnie. Zrobimy mu czułki. Musimy zmniejszyć. Ctrl minus, jak już mówiłam wcześniej, klikamy nasz kolor i mamy połowę motyla. Nasza połowa motyla jest super doprecyzowana. Dlatego zaznaczamy.
Połowa motyla. Nasza połowa
Zaznaczamy naszą połowę motyla. O Jezu. Przepraszam Was, ale to już ze zmęczenia. Zaznaczamy naszą połowę motyla i kopiuj. Dobra. Teraz go sobie tutaj wkleimy. Mamy tutaj opcję obróć. Obróć o 180 stopni, obróci się tak oczywiście. Można tutaj sobie kombinować, można robić różne rzeczy, ale my sobie go teraz obrócimy w lewo. Doklejamy go i mamy całego motylka. Teraz tylko zaznaczamy, znowu kopiujemy i wklejamy. I mamy armię motyli. To jest zawsze przydatne do robienia tego typu rzeczy i naprawdę bardzo się przydaje. Możemy skopiować dwa motyle, na przykład jeszcze obok siebie. Pokażę Wam, jak to działa. Wszystko się tutaj wkleja. Zaznacz, kopiuj, wklej. Wklejamy sobie motylka tutaj. Możemy go również kolorować na różne sposoby, ale to dopiero w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę i żegnam. Dzień dobry, w tym odcinku pokażę Wam, to już nasz ostatni poradnik, jak korzystać z Painta. W tym odcinku pokażę Wam najciekawsze opcje i wszystkie rzeczy, o których Wam wcześniej nie powiedziałam, które mogą się Wam przydać. Mi pies znowu szczeka, ale trudno, damy radę. Więc tak, bardzo ciekawą opcją. Ja muszę zacząć jeszcze raz. No bo nagrywam film na informatykę, no. A ten pies drze mordę i za chwilę go stąd wyrzucę. Idź stąd. Idź stąd. Idź. Wyjadź stąd. Idź stąd. Dobra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To już ostatni poradnik z Painta. Dzisiaj pokażę Wam jego najciekawsze opcje i wszystko, co powinniście o nim wiedzieć. Więc tak, klikamy Painta. Pokażę Wam bardzo ciekawy sposób na zrobienie mozaiki. Zacznijmy sobie tutaj żółty. Mieszamy swoje ulubione kolory. Czerwony, różowy. I teraz tak. Bierzemy sobie tutaj zaznacz, zaznaczenie dowolnego kształtu. I spokojnie zaznaczamy kształt mniej więcej, jak to ma wyglądać. I teraz przytrzymujemy Shift.
Przytrzymując Shift, nasz zaznaczony obszar zacznie zostawiać po sobie ślad, co daje nam możliwość do tworzenia bardzo ładnych mozaik. Teraz na przykład zrobiliśmy już takie coś, zaznaczymy to sobie znowu i tym razem będziemy robić o tak, w ten sposób. Jest to bardzo fajny sposób na zrobienie bardzo fajnej pracy, który może się Wam przydać. Dobrze, teraz dalej. Opcja wypełniania, która jest naprawdę bardzo przydatna. Jeśli zrobimy sobie kółko, nie chce nam się kolorować tego kółka w taki sposób, to może być bardzo męczące. Najlepiej w takiej oto sytuacji kliknąć opcję wypełniacz i zaznaczyć po prostu dowolnym kolorem wszystko, co chcemy. Tutaj bardzo ładnie działa. Niestandardowe kolory też działają. Wszystko jest super. Ok, kolejną opcją jest gumka. Jeśli coś nam nie wyjdzie, możemy sobie tutaj wszystko zmazać. Gumkę także można powiększyć przyciskiem Ctrl V i zmazywać większy obszar.
Gumkę także można powiększyć.
I większy obszar i wszystko jest super. Mamy tutaj także lupę, która... Czekajcie, już Wam to pokazuję. Pędzel. Narysujemy sobie czarną linię i chcemy ją doprecyzować. Możemy sobie powiększyć. Możemy ją sobie tutaj powiększyć i później tym suwakiem wrócić do poprzedniego stanu oraz powiększyć go na różne sposoby. Dobrze. Mamy tutaj również opcję wprowadzenia tekstu, która jest czasami bardzo przydatna. Mamy tutaj czcionkę, wszystko można sobie ładnie zmienić, pogrubienie, czcionka, wszystko podkreślenie, przekreślenie tego, wszystko rzeczy, więc bardzo fajnie. Dziękuję i to tyle z naszych poradników Painta. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i od Pani liczę na szóstkę. Dziękujemy bardzo i do kolejnych odcinków tych pięknych tutoriali. Do widzenia.